To fajne zdjęcie wyjdzie.
No, tam, nie?
No.
Siemka wszystkim.
Sobie tam dużo.
Świątynia wapienia na Dzikowcu. Spacerujemy, oglądamy skały, przebarwienia, układy skał, jak się tworzyły przez miliony lat. Patrzcie, jak to wygląda zarypiaszczo.
Ta woda przefiltrowana musi tu być na dobrej jakości.
No to smacznego.
To jakieś rdzawe nacieki. A tu normalnie się tworzą. A tam szczelina do góry.
Ty nie mów o szczelinie, bo Daniel zaraz tam pójdzie.
A ogląda na słowa.
Tak
Albo jechanie wyrzuty.
jak w tej Wilczy Rzepie, co tą jaskinię przecinało, nie? Kawałek poszedł.
No co? Doskonale wiesz, że mi dwa razy nie trzeba powtórzyć, tak?
Nie? No i zobacz, co tutaj leży.
Gdzie?
Ale woda się sklapla.
Aha, wąski torek. Wąski torek.
Andrzeju, masz tutaj pozostałości.
No. Po czym?
Górnicze.
Ostatnio żeś ominął.
Ale to też ładnie tam.
Wiesz co? Bo musi kapnąć, podbija, nie?
Tak.
Super te wzory.
Nie będziemy tego niszczyć.
Patrzcie.
Pół gwóźdź.
Idziemy niżej.
Tu już masz ładne po lewej na odciosach.
Też taranki.
Mhm.
Widziałeś?
No tu masz dwustuturóweczkę ładną zachowaną.
Z tej strony.
Nie?
Patrzymy na to.
Szkoda.
Patrzcie.
A no, jest skrzynia już.
No i tu równolegle druga, nie? O masz.
Mhm. No. No ale tu po tą belkę się ktoś przeszedł, no bo nie trzyma wszystko.
Ale w Gilowie by było, nie?
Po lewej, na pewno. No.
Tam by Robert dostał oczopzątku.
Jeszcze jakby sowa mu wyleciała.
To on się zdziwił. W tej studni.
A co żeśmy wczoraj słyszeli?
A tam ze studni nam wyleciała, wiesz?
W jaskini, w tym, w kopalni, nie?
Kopalni. Bo to dwupoziomowa ona jest, nie?
No, no.
I łączy jakby studnia, nie?
Aha.
Dwa. No, my tam obok.
Chyba tam spała.
Ona mieszka tam na górze, najwidoczniej, nie? I tam jeszcze jest też jedna duża komora i szczelinowa obok niej, nie?
No.
I ona też później tą szczelinową tam leciała.
Ogólnie kopalnia ogromna.
Chyba koniec, nie?
A co ci tak? Trzy.
O, no.
Połowa trochę nie, nie?
No.
A on to sami i to połowa.
Ale to jest pod autem, nie?
Pod autem.
A tam jak wiesz, ze 30 metrów po linie nie ma. Jeszcze ja wszystko wychodziłem jako ostatni, wszystko trzeba było rozbroić, lampy, nie lampy, każdy to co miał, bo ja miałem jedyny plecak, nie?
Nie co ci tak ciężko? No, ciężko idzie, nie?
No. To mówi, co ci tak ciężko? Ja się rozebrałem ze wszystkiego, położyłem na plecak, mówię, masz kurwa podnieść, nie? Ale jak to złapał, mówię, o.
No.
A plecak był cięższy ode mnie, nie?
No jak wózek.
Wózek, no ładny wózek.
Na razie wszystko. Do następnego. Trzymajcie się. Siemka.
No to podbija plecami, nie? To jest klif, nie? Wapń wytrasa. Fajnie, fajnie. Ogólnie to jak pierwsze spokojnie, nie wiem, ładnie to.